Era wodnika. Wasi bliscy są zawsze obok. Kochani, ci, którzy opuszczają swoje ciało po tym, co nazywamy śmiercią, tak naprawdę nie umierają w ludzkim rozumieniu. Oni po prostu opuszczają to fizyczne królestwo i otwierają drzwi do innego wymiaru. Do wymiaru, gdzie ciało nie jest potrzebne i gdzie nie może ono przejść. To, co fizyczne, jest zbyt gęste dla świata duchowego. Nasi bliscy, którzy już dokonali przejścia tam, są zawsze z nami, ponieważ nasze duchowe ja, które jest naszym prawdziwym ja, nigdy nie umiera i na wyższych płaszczyznach jesteśmy jednością. Kiedy kobiety przyszły szukać Jezusa w jego grobie po śmierci, to anioł zapytał ich, dlaczego szukacie żywego pośród zmarłych? Ciało umiera, bo to jest materia fizyczna, jednak rzeczywisty człowiek jest wieczną duszą, jednością ze wszystkim, co istnieje. Ciało to ubranie, to rodzaj odzieży, my nim nie jesteśmy. Wcielenie pozwala nam doświadczać życia fizycznego, nauczyć się lekcji, a potem opuścić ciało i powrócić do ducha, do królestwa, w którym nie ma czasu i przestrzeni. Tylko tu i teraz możecie żegnać się z ziemską egzystencją waszych bliskich i tęsknić za nimi, bo ona tak wiele znaczyła dla was. Ale nie smućcie się tak, jakby oni odeszli na zawsze. Oni są tutaj z wami. Możecie z nimi rozmawiać i oni mogą porozmawiać z wami, jeśli będą mieli chęć. Możecie poczuć ich obecność, ponieważ nasze prawdziwe ja istnieje poza granicami naszych ciał. Wasz ukochany człowiek życzyłby sobie, abyście szli dalej własną drogą, tak jak on kontynuuje swoją. Oni by chcieli, żebyście mieli świadomość, że zawsze posiadacie do siebie wzajemnie dostęp. To jest ważne, bo jeśli zbyt głęboko pogrążamy się w tej utracie, to ingeruje ona w życie, przeszkadza nam żyć, a nie tego dla was chcą wasi bliscy. Smutek i ból są czymś normalnym, ponieważ tęsknimy za fizyczną obecnością naszych bliskich, ale istnieje dużo większa prawda. My nie jesteśmy ciałem i nasz ukochany człowiek też nim nie jest. Zawsze jesteśmy razem poza wszystkimi ciałami, którymi możemy się posługiwać. Wdzięczność wszystkim, którzy wspierają i udostępniają tę pracę.